Kobieta chce, żeby jej ktoś powiedział, jesteś piękna, jesteś kobietą mojego życia, ale żeby to był twardziel. Żeby to był twardziel, żeby to był ktoś z tą duchową mocą. Pamiętam, jak czytałem w jednej z książce, że kobieta zadzwoniła do matki, czy matka do córki. Córka była już w małżeństwie, żoną była. Jej matka zadzwoniła i zaczęła córkę strasznie przez telefon ubliżać jej. I ten mąż słyszy, że jej córka przez telefon kłóci się z mamą, a ona, ta córka zaczyna już płakać, jego żona. Podszedł, mówi, daj mi tą słuchawkę. Proszę się tak do mojej żony nie odzywać więcej, mamusiu. Jak się mamusia uspokoi, to proszę zadzwonić. I ta żona przyszła, mówi, kochanie, jak ja ci dziękuję. Jak ja ci dziękuję, że wziąłeś mnie w obronę. Żeś tą moją mamę kochaną, która wyleciała z orbity z pokoju, tak krótko usadził. Tego i trzeba mieć moc, wewnętrzną siłę, żeby kobiety, dzieci uwierzyły w to, że mamy moc duchową.